Taki efekt przed tynkowaniem. Na razie tylko tak zarzucone tak zwaną szprycą. Jutro prawdopodobnie będzie tynkowane. Już jakoś tej racy trochę ubywa. Na szczęście. Tą ścianę nie będę prostował, bo to nie ma sensu. <laughs> No, zrobiłem to takie coś dla jaskółek. Imitację takiej belki, bo tutaj cały czas wlatują jaskółki. Tu kiedyś była krówka, potem był konik i jaskółki na belce takiej czarnej właśnie sobie siedziały, miały swoje gniazda. W tym roku tam widziałem, że coś zaczęły budować tutaj, ale wcześniej tu było po prostu drewno pod sam sufit i przez parę lat ich nie było, a w tym roku już jest pusto. Zaczęły wlatywać. No i może to okienko będzie cały czas otwarte. Może się zasiedlą, jak nie w tym, to w przyszłym. Śmiesznie by było. Zobaczcie, jak glinę jedzą tam w środku. Tego jest witamina. Tylko dziury takie zostały. O. Jeszcze ostatnie podrygi i trzeba zaraz jechać do domu. Jedzonko przygotowane. Można trochę posypać im kukurydza, żeby zrobić trochę hałasu. A proso, bo zawsze długo jedzą. No i teraz taki najpiękniejszy klimat. Po robocie, szkoda, że nie mogę walnąć piwka, bo jadę jutro do pracy. Można sobie popatrzeć jeszcze na gołąbki.
Jutro już 1 czerwiec. Jajka wywalam. Rozkładam te, co się teraz jakoś jeszcze powykluwały, to tym, co dłużej posiedziały, to im po prostu zamieniam. I trzeba kończyć te lęgi, już mam dosyć tego wszystkiego. <laughs> O, cyganek nie ma parę lat. Gdzie on poleciał? Leci tu. Nikt go nie chciał. Chciałem go sprzedać. No i jakoś go wypuściłem, bardzo mądrze obchodził. I się mu zostało. O, peszt koroniaty młody. Zobaczcie. Mam koroniaty, ale on po koroniatych nie wyszedł. Nie wiem, po jakich on w ogóle wyszedł. No już coraz bardziej deresie się odrywają z pantoszami. Dzisiaj to nawet już chyba tak z 15 sztuk wysokolotnych się oderwało i tak sobie samotnie latały. No co najlepsze z tymi właśnie deresiami i górnolotami. Jasna, jedna na składzie zapieprzała fajnie. Będzie ładna pogoda, coraz bardziej będą ganiane, to mi się wydaje, że będą chmurki rwały. No coś pięknego tak sobie popatrzeć na żerowanko. A, miałem powiedzieć, wyszwan żółty wrócił. Latał tam, potem przyjechałem się do wujka, bo mówię, może wujek mi złapał. No ale nie, wujek nie złapał, on siedział na domie jednym, potem na drugim. Obawiał się wrócić, ale jakimś tam fartem potem mu się wróciło. O, jasny na składzie, zobaczcie, znaczy na składzie groszek. Jakie ma fajne groszki. Równiutki. Zostało mu się. Żałobniczko jest w parze. Młode będzie podsadzone jakieś im tam, bo zaraz będą się wykluwały chyba. O, żałobniki perłowe. Fajne.
Ciekawe, co to zostanie, jak po ścinach będzie. Jak będą wracały po ścinach. Bo na razie to... O, srebrniaki też przyleciały. Powiem wam, że te srebrniaki mają coś w sobie. Naprawdę jakieś takie miłe gołębie. Kukurydzę lubię, widzę. To ten peszcz, co go dostałem od kolegi. Poznajesz tego peszta z tłuszcza? Lata mu się. Nie wiem, co w nich jest, ale można siedzieć i patrzeć na to gruchanie całym dniem. <laughs> No, pod ostatnim filmem tam mi właśnie pisaliście taki komentarz, co na to partnerka, że mam tyle gołębi, że robię kolejny gołębnik. <laughs> No nie wiem, jak wy sobie z tym radzicie. Ja na przykład sobie wymyśliłem takie różne rzeczy, jak puszczanie gołębi na ślub, czy na inne tam właśnie okoliczności. Mam swoją stronę. No ona widzi, że po prostu coś innego niż tylko takie ganianie, latanie ze szmatą i pędzenie. <laughs> No i nie ma złotego środka, wam powiem na to. Chyba po prostu musicie się bardzo kochać, żeby to wszystko jedno drugiego zrozumiało, nie? Od samego początku, bo jak będzie się ukrywało, że się ma gołębie, że coś tam, to nie jest chyba dobre. Najważniejsze to być szczerym po prostu i no i sobie mówić o wszystkim, że jak coś nie pasuje, to trzeba mówić, tak? U mnie jest właśnie tak, że <clears throat> po pracy przyjeżdżam zawsze tu do gołąbków. Moja żona jest w pracy wtedy. Pracuję do późna, w sumie to do 18, 19, do 20 dzisiaj na przykład. Czyli ja mogę sobie posiedzieć do tej 19. Wracam, robię obiady.
Nieźle.
<laughs> Aż ślinka leci.
Mi leci.
Jest bardzo fajnie, no. Lubię gotować, także. I mamy dla siebie całe weekendy tylko i poniedziałki zawsze wolne. Jak są wolne oczywiście. A że mieszkam w bloku, no to co ja tam będę robił? Z pracy jako kierowca autobusu wracam do gołębi się trochę zrelaksować, bo wiecie, jaka to jest praca, może nie wiecie, ale to jest stresujące strasznie. No i te wstawanie z samego rana męczące, wyczerpujące organizm. Jak przyjadę tu, to po prostu tak jak widzicie sobie można odpocząć. Mają coś w sobie te gołębie, taki dar jakiś. To gruchanie, to dobieranie do par, to wszystko, ta wiosna, normalnie to my to chyba gołębiarze to inaczej to odczuwamy niż wszyscy ludzie. <clears throat> Aż mi się jakaś <clears throat> chrypka zrobiła. No, także ja rozwiązałem swój problem ze swoją żoną to właśnie tymi ślubami. No i na przykład ostatnio byłem na komunii i tam nagrałem filmik, wrzuciłem go, ale pomyślałem sobie, że lepiej nie, bo to dużo ludzi tam było, komuś się nie spodoba. No i oczywiście to RODO. Wrzucę jakieś zdjęcie może na tym filmie właśnie z tej komunii. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie wyszło, dzieci zadowolone, bo to u mnie w parafii. Taki miał być charytatywny lot. Po prostu ksiądz do mnie przyjechał, do moich sąsiadów w sumie. Oni go przyprowadzili tutaj do mnie, żeby go po prostu wiedzieli, że ja się tym zajmuję. No i oczywiście podjąłem tę decyzję, to wyzwanie, lubię wyzwania. No i się udało tydzień temu w niedzielę. I to było jeszcze, właśnie to było święto zesłania Ducha Świętego. I te gołąbki właśnie były w tym celu też wypuszczone, 25 sztuk gołąbków, dzieci też było 25, no i mi się wydaje, że taka komunia była zapamiętana właśnie, no i I rodzice, i gości sobie mieli jakąś taką inną odskocznię. <laughs> Coś innego. Już miałem oczywiście potem parę telefonów odnośnie komunii, tylko że to jest kilka osób, nie wszystkim to się podoba. A tu był prezent od księdza, czyli nie mieli wyjścia. No. Jeszcze wracając do tych kobiet, to sami widzicie, jak jest u Andrzeja z Elbląga. Też ma żonę, którą tam wciąga w to gołąbki i tam kaczki i kupuje różne rzeczy. No i ona też ma swój kanał, także fajnie, fajnie się dogadują i chyba to o to chodzi. No nie może być inaczej. No się chyba ponajadały, coraz mniej ich przylatuje. No, także nawet ja znam taką sytuację, że mój znajomy no po prostu nie ożenił się z tego powodu, bo kobieta po prostu jakoś nagle po dłuższym czasie stwierdziła, że ona gołębi nie toleruje. No, byli ze sobą parę ładnych lat. I takie sytuacje też się zdarzają. Może nie tylko przez gołębie, może miał to taki pretekst po prostu, ale nie można zabraniać komuś czegoś, bez czego nie da się żyć po prostu. To jest jak narkotyk. <laughs> Jaki ładny groszek młody. No dobra, filmik nagrany. No także dzięki wszystkim za te subskrypcje. No i oglądalność fajna też jest tam. Jakieś staram się coś ciekawego zawsze nagrywać. No dobra, trzymajcie się, cześć. Do następnego razu.